Dobry, witam Was serdecznie. W dobie dzisiejszego koronawirusa możemy sami sobie wykonać na przykład maseczkę bez szycia, szybciutko. W tym celu kawałek materiału bierzemy sobie, najlepiej bawełnę. Ja mam akurat chusteczkę do nosa. Składam ją sobie. Do tego będą nam potrzebne dwie gumki recepturki. Zakładam sobie ładnie, tak mniej więcej na 1/3 chusteczki z jednej strony, z drugiej strony. Tak, o, o. I teraz zakładam sobie raz równo i drugą stronę i przekładam sobie, o, żeby mieć ładnie. I tak wykonaną tą maseczkę nakładam sobie na twarz. I dziękuję.